I mamy auto, które dzisiaj będziemy ogarniać. Cześć, witam Was Mateusz, polski mechanik w Dubaju. Witam Was z wnętrza Pinzgauera firmy Steyr Puch, który przewinął się już nie raz na moich filmach. Od dziś zaczynam proces naprawy i przebudowy tego auta, ponieważ muszę zacząć od kluczowego momentu, kluczowej sprawy, jaką jest ładowanie. Za ładowanie w aucie odpowiedzialny jest alternator. W tym aucie instalacja jest dwudziestoczterowoltowa. Na pierwszy rzut idzie wyciągnięcie alternatora, który znajduje się pod siedzeniami, wysłanie go do naprawy, przerobienie instalacji elektrycznej tak, aby była z kabli, które są nowocześniejsze, wytrzymalsze, ponieważ to auto ma już ponad trzydzieści lat. A następnie udoskonalenie silnika, skrzyni biegów, wszystkich wycieków i wymiana tego wnętrza na bardziej, bardziej schludne, ładne, pojęcie względne. Zaczynamy pracę i w przerwach między pracą będę opowiadać co nieco o tym aucie. Na pierwszy ogień idzie demontaż foteli, który jest aftermarketowy, <laughs> jeżeli można tak to nazwać. Raz, dwa, trzy śruby kierowcy i pasażera. Następnie po wyciągnięciu foteli ta duża obudowa, która jest na spinkach. I tak zwana deska rozdzielcza zdjęta. A pod deską spaghetti. Kto tu był, kto co naprawiał, nie ma co wnikać, ponieważ <sighs> przebudowa będzie gruntowna. Za chwilę wjedziemy w miejsce, którego nie zobaczycie na żadnym innym vlogu, ani nigdzie indziej. Jest to farma rdzennego mieszkańca Emiratów Arabskich. Jest to miejsce, w którym mój znajomy się urodził, wychował, a teraz przyjeżdża mile spędzić weekendy. Mam nadzieję, że w dobrą bramę wjeżdżam, <laughs> żeby nikt mnie nie odstrzelił.
Oh yeah, this is this place. I mamy auto, które dzisiaj będziemy ogarniać. I mamy sprawcę całego zamieszania, czyli Pinzgauer Steyr Puch. Musimy wyregulować gaźniki, żeby można było nim spokojnie jeździć. I think now have more power, yes?
Hot had power, but sometimes it loses, you know, when you go to uh, up in the cliff or something.
Uh-huh.
This is very good. I like because the suspension very,
Yes. Suspension very smoothly, yes?
yeah, like uh, like Rolls Royce.
<laughs> Better. <laughs> Better than Rolls Royce. Akcja Pinzgauer zakończona. Teraz trochę na temat pojazdu Pinzgauer. Pinzgauer jest to pojazd marki Steyr Puch. Jest to firma z Austrii, zajmująca się samochodami mila-, militarnymi lub samochodami, e, przeprawowymi. Ciekawostką jest, że podwozie Steyr Puch Pinzgauer wykorzystywane było do dwóch lat temu jeszcze w Mercedesie G-klasy, ponieważ tak zwana Gelenda, zanim stała się kultowym samochodem spod znaku gwiazdy, była samochodem Steyr Puch.
Pinzgauer, którym ja osobiście się opiekuję, jest to Pinzgauer w wersji zamkniętej z trzema osiami, czyli napęd sześć na sześć, trzy dyferencjały, sztywne mosty, konstrukcja ramowa. Napędzany jest dwulitrowym, czterocylindrowym silnikiem chłodzonym powietrzem na dwóch gaźnikach. Moje dzisiejsze zadanie polegało na wyregulowaniu gaźników, ponieważ klient zmienił teren użytkowania z Dubaju na Fujairę. Klient użytkuje auto aktualnie w Fujairze w górach. Musiałem zmienić dawkę powietrza. Jak to się stało, że zacząłem zajmować się Pinzgauerem? W normalny sposób. Odwiedził nas klient, powiedział, że ma nietypowe auto. Z uwagi na to, że ja lubię nietypowe auta, lubię wyzwania, stwierdziłem, nie ma problemu, śmiało proszę przywozić. Gdy ujrzałem to auto, od razu pojawił mu się uśmiech na twarzy, ponieważ uwielbiam tym autem jeździć. Wiem, że to brzmi dziwnie, ale Pinzgauer jest naprawdę świetnym autem do poruszania się na co dzień. Mimo że nie ma wspomagania, silnik to jest tylko dwulitrowa jednostka czterocylindrowa, jednak daje taką frajdę z jazdy, przełożenia mostów są tak rewelacyjne, że osobiście brak mi słów, aby opisać to, jak tym pojazdem się jeździ. Umówiłem się ze znajomym, gdy tylko kwarantanna minie, wezmę jego auto na pustynię i pokażę, jakie ma własności terenowe. Że tak naprawdę G-klasa, jak się potrafi nią jeździć, jest równie świetnym autem. Left, left. Why you make this?
No, uh, Zishan.
More left. More, more, little more. Po krótkim czasie wracam do projektu zwanego Pinzgauer, czyli Skręcam wszystko do końca, ponieważ zaniedbałem go strasznie, ale to strasznie. Jest mi z tym strasznie źle. Auto też czuje się źle, dlatego auto również idzie na sprzedaż i nawet wiem, kto je kupi. Oglądajcie. Tak jak wspomniałem, zabieram się za skręcanie wszystkiego od nowa. Czyli deska rozdzielcza, spaghetti lub spolszczając spaghetti. Tutaj wszystkie elementy przy silniku. To są na szczęście zegary. Spójrzcie. Spójrzcie, jak są zrobione. Tutaj mamy prędkościomierz, wskaźnik poziomu paliwa, woltomierz. Przechodząc dalej, mamy dwa pola bezpiecznikowe. I tutaj mamy wycieraczki, regulacja dmuchawy, światła, rozrusznik i stacyjka. A wszystko ukryte jest właśnie w tym oto spaghetti.